Czyli, czyli można jeszcze przegrać, nie? Może to smurfy jakieś, wiadomo, nie? Sprawdźcie Gina, sprawdźcie Gina, czy to nie jest jakiś faker, kurwa. Nie wiem, gościu już kurwa Nautilusa pinguje, no już mnie popierdoli przejść zara. Support gap. No, już idzie do tyłu, już widzę, że jest chujowy. O, ho, ho, pojebie mnie. Tyle szukało dobrych graczy. Jhin czterdzieści osiem win ratio? Nie, nie.
Znowu mam pislo gierkę, znowu się muszę męczyć z tymi fiutami.
Support play? Nie ma opcji, nie ma opcji takiej. Nie mów tak nawet do mnie. No i baza, nie? Wisik! Oddaję, oddaję! Ty no popierdoli mnie, co jest? Gdzie mnie dało? Gdzie mnie dało? To tak wyglądają wasze gierki w G M-ie? Kaseko Nautilus Montage.
Jaki kurwa spoko ziomek ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy.
Ja skancelowałem autosa w Kajse.
Jest wysoko.
<laughs> Jest wysoko w chuj, dzięki Kariseri. Bro! Ogólnie mid wygrany? Bot trzeba złapać expo. Jezu, co te typy robią? Odchodniak? Hmm.
Ha? Grać, kurwa mać! Grać, kurwa mać! Ale daje, ale daje! Dobrze, dobrze! Win Sneakos! No i kurwa nice! Pegao jakiś, ty, normalnie Pegao, a ja jestem kurwa P. No. Top? Top? Top?
Jaki kurwa spoko ziomek, ty.
<laughs> Yes!
Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy, nie?
Kto rasista pisze jedne.
Dzięki, Barters! Jeden! Mam dwa tak. Korki będzie schodził tu. Widzowie, zmiana! Nautilus tu jest. Zmiana, od teraz w każdej grze się skupiam. Każda gra na sto procent. What? What? Fucking noc kurwa zgiewa, do Boba! Śmieci jebane! Kurwa, ty z czym do ludzi! Dzieciaczko jeden z drogi, ty, ty jesteś zwykłym gównem cmasty! Suck my bąk! Nice! Free win, free win! Grać, kurwa, mać, Strikos! O Jezu, bez kitu, ja dziesięć L P dostanę za tą grę! To jest G M Lobby! <laughs> pięć L P dostanę, ale win to win! Ty, co robi Nautilus? Widzowie, chyba on nie chce grać.
Nice, dżungla wygrana, mid wygrany, top wygrany. Zajebiście, to mi się podoba. Hmm? Do bana, do bana! To widz!
Jaki kurwa spoko ziomek, ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedzie.
To widz, czy co? Dzięki Joy Coffee Addict.
Czy to możliwe, aby chłopak ze wsi grający Lulu i alternatywka A D C mogli być razem?
No pewnie. Oczywiście, że tak. Tylko pamiętaj, że w związku to ty graj Dravenem, nie? No chyba, że wiesz, każdy ma swoje te, nie? Co ona robi? Jakby trafił, to go jedno. Bez, bez wyjebki. Nikt się nie wypierdala w tej grze, nikt się tu nie wykurwi. Ty, no kurwa, nie wiem, te typy z G M A to... Ty serio grasz tu na co dzień w takim elo? W Grandmasterze? Serio, ziomek? Do you feel me? Nie, ale serio, to da z piętnaście L P za tę grę. I to mi się podoba, i tak kurwa można grać. Nowy nick, nowy ja, nowe życie. O cicho, Nautilus, trzeci level, gankuję topa. Mów. Waf, waf. No i się wyjebał.
Ile on zamierza kurwa frizować to? A ten co kurwa robi? No, wyjebał full combo i spierdala. No i wypierdala, nie? Ty, no co on kurwa robi? Ajajaj. No czekam. Jak się Atrax wyjebał, to też się wypierdolę. Kajsa i takie sub, to whatever. Free win, free win. No tego się na pewno kurwa nie da wjebać. Nie da się wjebać. No i nice, no i nice. Biedny Jace. Wygląda, jakby wygrywał topa. Ale dostał Nautilusa pod trzy kryształy. <laughs> Trzy kryształy. Kto bierze kryształ, pisze Nautilus. dwadzieścia pięć golda. <laughs> Tyle co creep. <laughs> Ale dało. <laughs> Ale ja wiem, że Nautilus nie jest łatwy, więc... Więc ja go nie winię, no ma gorszą grę może ziomuś. Kiedy mówisz taka, taka sama. Tylko def.
Nie mów kurwa, że oni F F-a nie dadzą, bo mnie popierdoli. Kajsa wróciła, ja pierdolę, będę grał dziesięć minut dłużej tę grę. No nie gadaj. Ej, a jak on bana dostaje? To jest ban, Angle. Winstrikos. Widzę cię dolarem, elo. A nowy filmik na YouTube jest, widzę. Wejdźcie widzowie w przypiętą wiadomość i napiszcie spoko filmik, pozdro. Dobra? Ja wam y, serduszkuję. Stoi? Możemy się tak mówić? To jak robisz, zrobisz tak? To czeka cię błogosławiony winstreak. Serio, nie zmyślam. Jak nie wierzysz, to uwierz. Ty jesteś taka, taka sama. Co to jest? sto golda. sto golda. Wait. Essa? Naiwna ja. O, to jest taki banger. Mogłam tak. No i elegancko. Gierka już jest tak zwana wygrana. Ale nie, no tylko żeby dało chociaż dziewiętnaście niech da, proszę, dziewiętnaście. Kto ma więcej niż dziewiętnaście lat, pisze essa. Kurwa, ale stary czat. Coś wejdzie w tę godzinę. No jednak nie, boi się, że ktoś w krzaku jest. No halo, piętnasta! Jest, jest! Ty, ja przecież dłużej w Q byłem. Ile da, ile da, ile da? Proszę, proszę dziewiętnaście minimum, proszę. Jest, jest! Nice! dziewiętnaście L P za darmo? Tak o, osiem koła dipsa? piętnaście minut, kurwa? Największy z gry? Prawie?